Dzisiaj, drodzy hodowcy, zanim przystąpię do meritum sprawy, czyli zaprezentowania młodych gołąbków, które są w ofercie na dzień dzisiejszy pięćset złotych sztuka. Za tydzień prawdopodobnie ta cena wzrośnie, ponieważ tam zainteresowanie jest dosyć. Chodzi o gołąbki pięćset osiemdziesiąt osiem, który pięciokrotnie zwyciężał na Słoneczny Gołębnik, oraz dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, która trzykrotnie była pierwsza na Słoneczny Gołębnik. Ale zanim zaprezentuję te młode gołąbki, chcę podzielić się z wami tajemnicą, o której nikomu nic nie mówcie. To jest między nami tylko. A więc, jak rozpoznać dobrego gołębia? Otóż te szlachetne linie, które również Ryszard posiada, cechuje inteligencja. Zadaniem hodowcy jest w porę to spostrzec, zachować, rozmnożyć, atakować, wygrywać. I tak jest w przypadku gołąbka Pstry Karol, który uczestniczył w lotach z Orleanu, Hawru i wielokrotnie z Ostendy, czyli loty około tysiąca i ponad kilometrów. Ta cecha inteligencji pozwala zachować się prawidłowo w różnych sytuacjach. Tak było z Harrachowa, kiedy padał deszcz i jako jedyny w pierwszy dzień wrócił, tudzież odwrotny kierunek ze wschodu również jako pierwszy lądował na Słoneczny Gołębnik. Te cechy są dziedziczone, niemniej jednak tylko dwadzieścia procent gołębi potomstwa ma te cechy. I teraz zadaniem hodowcy jest to prawidłowo rozpoznać i zachować dla siebie. Ja pokażę tegorocznego synka Pstrego Karola, który tą cechę już posiadł. Moim teraz zadaniem jest, by tego gołąbka wziąć pod szczególną pieczę i dbać o jego osobisty rozwój kariery. Czyli loty gołębi rocznych, delikatnie, same trzysetki, dwuletni jakąś pięćsetkę i dopiero jako trzylatek Ostendę osiemset pięćdziesiąt kilometrów, a jak się nadarzy jakiś lot prestiżowy, to zaatakować ponad tysiąc kilometrów. Ten gołąbek, jak widać z budowy, jest bez zarzutu, czyli ten ogonek maksymalnie jest złożony. Dodam, że Pstry Karol to jest czysta linia wyżymaczy, Stichelbaut Jan Aarden. Czym rozpoznajemy tą cechę? Tutaj jest prosty symptom. Gołąb nie jest płochliwy. Gołąb ufa hodowcy, rozpoznaje go, na zawołanie zlatuje na wlot gołębnika i spokojnie wchodzi do środka. O ile inne gołębie, gdy jest zablokowane dolne wyjście, nie potrafią sobie poradzić, to już syn Pstrego Karola potrafi wyskoczyć przez górny wylot, czyli już podpatrzał, jak to można zrobić i to robi. A więc tutaj prezentuję tego Pstrego Karola. W tym roku wyhodowałem po nim Kilkoro potomstwa, niemniej jednak ten, ciekawostką jest, że z fenotypu jest idealny jak tatuś, posiadł już tą cechę inteligencji. Będziemy mu się bacznie przyglądać, jak ten rozwój ka- kariery będzie. szesnaście sześćdziesiąt siedem, czyli syn pstrego Karola. Teraz go już puszczę na wolny wylot, aczkolwiek może jeszcze potem troszeczkę prezentacji zrobimy. No zobaczymy, jak on tutaj samodzielnie się prezentuje. Z drugiej flanki chciałem pokazać grupkę Ryszarda Gołębi, tych najciekawszych, czyli co pokonywały jako loty gołębi młodych Suwałki sześćset pięćdziesiąt kilometrów pod wiatr. Tego w Polsce nikt nie stosuje, bo to po prostu jest za daleko. Żaden W G się nie odważy, ponieważ by został bez gołębi. W G polegają na krojeniu frajerów, czyli dajesz swoje gołębie i pieniądze. Właściciel, bystry najczęściej hodowca, zabiera tobie i gołębie, i pieniądze, dając figę z makiem. Loty nie muszą być dalekie. Na początku chodzi, żeby wygubić jak najwięcej tych gołębi, po prostu będzie mniej karmienia, karma zostaje dla właściciela i tak dalej. Tak więc W G jeszcze raz to dla frajerów do dymania. Natomiast hodowcy mogą się wymieniać z innymi i lotować sobie prywatnie, czyli osiągniemy ten sam sukces, a gołębie zostaną przelotowane w domu, no i pieniądze przede wszystkim, które można z żonką przeznaczyć na przykład na wyjazd na Kanary. No, co tu dużo mówić. Teraz tak, grupka tych gołębi, co robiły Suwałki sześćset pięćdziesiąt kilometrów pod wiatr Ryszarda. I tutaj znowu kłania się linia samiczki, co Ostenda, mama Suwałki sześćset pięćdziesiąt, czyli to jest ten fenotyp prawdziwych wyżymaczy. Te gołębie bacznie obserwują okolice. Tutaj jest ta pełna inteligencja. I to jest samczyk. Damy go tutaj. I do niego jakąś samiczkę byśmy wybrali. I to jest również linia Jana Ardena u Ryszarda. I co ciekawostka, to już jest druga generacja po pstrym Karolu. Czyli tutaj pstry Karol, również Kubuś biorą udział w ukształtowaniu tych prawdziwych wyżymaczy. I tu kolejny gołąbek z tej linii. Układ lotek jest cudowny, ta budowa jest harmonijna. Gołębie są średniej budowy, czyli nie będzie niepotrzebnego balastu, który byśmy musieli przenosić na długich dystansach. No i do niego dobierzemy jakąś samiczkę. Również to jest linia Pstrego Karola i Kubusia, czyli gołębie, które leciały na dystansach powyżej tysiąca kilometrów, ale są Arron, czyli i trzy setki pierwsze nagrody. Dodam, że Kubuś w cudownym locie ze Szczecina o Puchar Żeglugi Morskiej pierwsza nagroda. A więc za chwilkę spojrzymy z bliska, jak te wyżymacze Ryszarda wyglądają. Dodam tylko, że rozsyłam je w różne punkty. Hodowcy również mają taką możliwość się z nimi zaprzyjaźnić i osiągać jak najlepsze wyniki. Zanim dojdziemy do licytacji młodych gołębi po najlepszej mojej parze, które się ukształtowały w słonecznym gołębniku, czyli żniwiarz pięćset osiemdziesiąt osiem i wyżymaczka dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, można sobie je kupić. Oczywiście sytuacja jest taka, że one są drogie, ponieważ to zainteresowanie wzrasta i już ten pułap cenowy idzie coraz w górę, ale oczywiście nieraz mam jakiś gest i ktoś coś dostanie od tak sobie z radości płynącej z serca. Taki jest właśnie Ryszard. Bóg, miłość, kwiaty. Spójrzmy zatem z bliska na tą grupkę reprezentantów i już przechodzimy do licytacji, by za tydzień znowu się spotkać. Popatrzmy. No, w scenerii morskiej to uwielbiamy, czyli puchary, to jest cała rodzinka. No i tutaj podgląd mamy na, na chłopaka po pstrym Karolu. Dodam, że mamą jest czyściutka Ardenka z żabotem, ona na czterysetce na młodych pierwsza nagroda i za tydzień odwrotny kierunek, Bystra również pierwsza nagroda. Jak widać tutaj tą inteligencję, to na kilometr widać spojrzenie, baczne obserwowanie okolicy, wysłukłość sylwetki, no to jest creme de la creme, czyli to, co najlepszego sobie można wymarzyć. Takie gołębie Ryszard również rozsyła i hodowcy mieli możliwość tych gołębi sobie troszkę kupić. No więc jeszcze raz tutaj spojrzymy na tą grupkę, które będą w parze w przyszłym roku, bo już ten szczep w pokrewieństwie tak jest prowadzony, że trudno cokolwiek nowego tam dodać, ponieważ musiałby być równorzędny klasą. A skąd taką klasę zdobyć, jak nikt nie ma? To by trzeba już szukać tam u Kordeheide, no u Van de Wegena, no tych już klasowych hodowców, co mają wiedzę zdobytą na przestrzeni dziesiątków lat, a który, których uczyli równi, podobni hodowcy, czyli przede wszystkim Jan Arden i tam grupka pięciu hodowców, którzy w zasadzie posiadali tą czystą linię Jana Ardena. Tak więc tutaj jest cudowna grupka tych gołębi, które tutaj robią sławę, splendor. No i nie ukrywam, pokaźną sumkę pieniędzy dla Ryszarda, ale to wszystko dzięki własnej, osobistej pracy i talentowi, czyli pomnażamy talenty. Tak jak z religii to wypływa. Dostaniesz talent, musisz go pomnożyć, to będzie ci dodane. A jak roztrwonisz, to będzie ci nawet zabrane to, co już nie masz. Tak więc, szanowni hodowcy, zapraszam do licytacji tych gołąbków po najlepszej parce Ryszarda i puścimy zaraz na wolny wylot, aczkolwiek już teraz obloty raz dziennie, bo jastrząb nie daje za wygraną. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.
Witam trzynastego września dwa tysiące dziewiętnastego. Dwa młódki po najsłynniejszej parze Ryszarda. Ojciec pięćset osiemdziesiąt osiem, żniwiarz pięć razy pierwszy na słonecznych gołębników oraz mama wyżymaczka dziewięć osiem dziewięć, trzykrotnie pierwsza na słoneczny gołębnik plus lot z Ostendy osiemset pięćdziesiąt kilometrów. Dzisiaj obrączkuję je. Młode gołąbki będą w ofercie zakupu. Cena wywoławcza jest pięćset złotych. Można sobie już licytować, czyli czternaście sześćdziesiąt sześć, pierwszy gołąbek i dajemy trzy paluszki numerami do góry, wyciągamy czwartego paluszka i już gołąbek jest zaobrączkowany. Dodatkowo damy ring adresowy biało-czerwony, by był dodatkowo gołąbek oznakowany. Wcześniejsze młode tuż po lotach zakupiła pani Ela, moja sympatyczka. No i drugi gołąbek obrączkowany czterysta osiemdziesiąt jeden. Te gołębie mają tą cechę waleczności i szybkości. czterysta osiemdziesiąt osiem numer pięćset, pięćset osiemdziesiąt osiem, samczyk szczególnie w locie z Bad Vilbel czterysta pięćdziesiąt kilometrów i drugi, o, druga obrączka adresowa na lewą nóżkę, czyli to będzie rozpoznawalne, biało-czerwony i biało-niebieski. A więc już mamy zaringowaną parkę młodych gołąbków. Rodzice w tej chwili są na oblocie. Pogoda dzisiaj sprzyja. A więc czekamy na dalszy rozwój tych gołąbków w cotygodniowych interwałach. Wstępna cena pięćset złotych za młódka.
Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska. Obok dwa następne młódki. Te gołąbki są już zamówione dla hodowcy, który wczoraj telefonował. Zamówił sobie dwie parki w cenie osiemset dziewięćdziesiąt złotych i te są akurat po wyżymatce. Dwukrotnie uczestniczy w locie z Ostendy osiemset pięćdziesiąt kilometrów i po Brytyjczyku. Do nich dorzucę jeszcze dwa młódeczki i zaraz je zobaczymy. Czyli tu czas oczekiwania około dwóch tygodni. Jak widać, ta zdrowotność jest bardzo dobra. Utrzymuję ją przez cały sezon, nie podając żadnej chemii. Tylko różnorodność ziaren, czyli te mikroelementy wyszukują, otrzymują w ziarnie. I szybkość Brytyjczyku. Do nich dorzucę jeszcze dwa młódeczki.